Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog związany z wynajmem krótkoterminowym. Dawno tutaj tego tematu nie było. Wiem, że wielu z Was na ten kanał trafiło właśnie dzięki tym materiałom związanym z wynajmem krótkoterminowym, więc dzisiaj taki mały, wielki powrót. Z kolei dla osób, które są tutaj nowe, wynajmem krótkoterminowym zajmuję się od 2013 roku, więc już ponad 10 lat, no i byłam świadkiem, sporego kawałka historii tego biznesu, a wierzcie mi, że wynajem krótkoterminowy na przestrzeni tych 10 lat zmienił się bardzo. To już jest zupełnie inny biznes od tego, który mieliśmy jeszcze w tym 2013 roku. Inny w dużej mierze dlatego, że zupełnie inaczej wygląda podaż mieszkań na wynajem krótkoterminowy, które są na rynku. Ta podaż jest w tym momencie bardzo, ale to bardzo duża i wręcz nieporównywalna z tym, co było w 2013 roku. Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, no to z dużym prawdopodobieństwem sami posiadacie takie mieszkanie pod wynajem krótkoterminowy. Stał się to bardzo popularny sposób, same nieruchomości stały się bardzo popularnym sposobem na inwestowanie. No mamy tutaj stosunkowo niewysoki próg wejścia, nie potrzeba żadnej specjalistycznej wiedzy, jak chociażby na giełdzie, tak no od wystarczy kupić mieszkanie. No i wydaje się właśnie, że dalej jest tak prosto, no po prostu trzeba je wynajmować. Od co to trudnego, wszyscy podróżujemy, więc wiemy na ten temat całkiem sporo, przecież też śpimy w hotelach, też śpimy w mieszkaniach. No ale właśnie, okazuje się, że potem no niekoniecznie ten biznes idzie. No i dlaczego? Ja tutaj jeszcze dodam, że od jakiegoś czasu jestem też wsparciem w serwisie Airbnb i tam zajmuję się wprowadzaniem nowych gospodarzy. Gospodarzy, którzy są jeszcze przed pierwszą rezerwacją i słuchajcie, to są konta, które często są w serwisie już od roku albo nawet i dłużej i od roku i dłużej nie pozyskały rezerwacji. Oczywiście powody mogą być różne, tak? Możemy powiedzieć, że chociażby serwis Airbnb jest mniej popularny niż Booking, bo te oferty na przykład chodzą na Bookingu, ale nie chodzą na Airbnb, także oczywiście zmiennych jest wiele. Natomiast są pewne aspekty, które się powtarzają. Jeżeli więc zastanawiacie się, dlaczego nie macie rezerwacji, dlaczego nie macie rezerwacji z serwisu Airbnb albo chcielibyście tych rezerwacji mieć więcej, zapraszam na ten materiał, być może tutaj znajdziecie odpowiedzi. Z mojego doświadczenia powiem Wam, że widzę takie trzy grupy gospodarzy. Pierwsza to jest grupa, która nie chce inwestować w mieszkanie i mówi, że wystawia je po trosze na próbę, zaraz ją omówię. Druga to jest grupa, która faktycznie się przygotowała do tego, czym chce się zajmować, szukała informacji na ten temat i przygotowała to mieszkanie adekwatnie, czyli jesteśmy tak po środku. Trzecia grupa to jest grupa, która przeinwestowała.
I za chwilę to rozwinę. Jeżeli chodzi o pierwszą grupę, gospodarzy, którzy wystawiają mieszkanie na próbę, gdzie moje uwagi, które ja przekazuję, no tyczą się niestety w dużej mierze standardu tego mieszkania. Wróćmy do tego, co powiedziałam na początku, że mamy w tym momencie bardzo dużą podaż mieszkań. No mówiąc wprost, jest duża konkurencja, na rynku jest dużo mieszkań. Natomiast mamy grupę gospodarzy, którzy w mieszkania zainwestować nie chcą, dopóki się nie przekonają, czy warto i czy faktycznie gości będą. Wystawiają więc mieszkanie w standardzie niskim, informując, że zmienię łóżko, zmienię materac, odmaluję te ściany, jak to ruszy, będę wiedział, że będą goście, no to ja wtedy włożę w to pieniądze. Słuchajcie, to tak nie działa. Przede wszystkim nie przekonamy się, czy ci goście będą, jeżeli nie mamy dla nich gotowego produktu. Mieszkanie o niskim standardzie na rynku z wysoką podażą mieszkań nie pozyska nam rezerwacji i nie da nam odpowiedzi na to, czy ci goście mogliby się pojawić, czy nie, jeżeli nie wyjdziemy z tym finalnym produktem, który chcielibyśmy zaoferować. No, stara prawda jest taka, że żeby wyjąć, trzeba najpierw włożyć. Więc my musimy też dać coś od siebie i w to mieszkanie zwyczajnie zainwestować. I idealnie, żebyśmy się znaleźli właśnie w tej środkowej grupie, która przygotowuje to mieszkanie w sposób wypośrodkowany. Przechodząc do tej grupy, to jest właśnie grupa osób, które szukały tych materiałów, interesowały się tym, jak mieszkanie doposażyć, a jak mieszkanie doposażyć, to słuchajcie, tutaj jest bardzo istotne, do kogo my tak naprawdę naszą ofertę będziemy kierować, kto będzie naszym gościem, w jakiej lokalizacji mamy to mieszkanie. I tutaj chodzi, żeby to sobie wszystko uśrednić, bo jeżeli tego nie sprawdzimy, to albo wpadniemy właśnie w ten taki niski standard i damy za mało. Oczywiście są różne grupy klientów. Mieszkania o niskim standardzie też się wynajmują, tylko w innych kwotach, więc tak jak mówię, pytanie, do kogo my chcemy tą ofertę kierować, gdzie my mamy to mieszkanie, ile my byśmy chcieli na tym zarobić, bo mamy jakieś swoje koszty stałe. Tutaj jest naprawdę wiele zmiennych, które należy uwzględnić. I tak jak mówię, idealnym stanem jest właśnie to takie wypośrodkowanie, bo jest też ta trzecia grupa, która mieszkania przeinwestowuje, tak zwane złote klamki, jak ja to nazywam. Oczywiście na rynku są mieszkania w wysokim standardzie i one też są potrzebne, natomiast wysoki standard musi spełniać jeszcze kilka innych kryteriów. Tutaj istotna też będzie lokalizacja, tutaj istotne będą usługi dodatkowe, jak chociażby prywatne miejsce parkingowe, więc przygotowanie mieszkania ze standardem tak zwanych złotych klamek w kiepskiej lokalizacji, bez miejsca parkingowego, w budynku, który ma mało zachęcającą klatkę schodową, no nie do końca się zepnie, bo to nie ten klient, nie w tej lokalizacji.
I wracając teraz do pierwszego pytania, dlaczego nie mam rezerwacji? Kluczowe jest sobie właśnie odpowiedzieć na pytanie, kto będzie moim klientem i czy ten produkt, który ja oferuję, spełnia potrzeby tego klienta pod względem standardu mieszkania, pod względem lokalizacji, pod względem usług dodatkowych, pod względem ceny. Czy ten klient, w którego ja celuję, jest w stanie zapłacić tę cenę, której ja oczekuję? Ludzie są różni, potrzeby są różne. Możemy wynajmować mieszkanie taniej, możemy wynajmować mieszkanie drożej, ale musi być ono dostosowane do profilu naszego klienta. I myślę, że tutaj w pierwszej kolejności należałoby poszukać odpowiedzi. Jeżeli chcemy wynajmować mieszkanie za wysoką cenę, a przygotowujemy je na tak zwaną próbę, tak jak wspomniałam wcześniej, no to nie uzyskamy odpowiedzi na temat potencjalnego obłożenia tego mieszkania, oferując niski standard, bo trafiamy do zupełnie innego klienta, który z kolei takiej ceny, jakiej my oczekujemy, zapłacić nie będzie chciał. Kolejna kwestia. Mamy już to nasze ogłoszenie wystawione w serwisach noclegowych, w serwisach ogłoszeniowych. Jakie są dwa aspekty, na które goście zwracają w pierwszej kolejności uwagę? I to jest wbrew pozorom bardzo łatwe pytanie, bo my również często podróżujemy. No te podróże są teraz dość powszechne. Na co zwracacie uwagę, jak listujecie sobie oferty w serwisach noclegowych? Dwa główne czynniki. Zdjęcia i cena. To są tak naprawdę dwa podstawowe czynniki, na które zwracamy uwagę, listując ofertę. To jest to, co w pierwszej kolejności nas zainteresuje. I tak jak na początku powiedziałam, mamy bardzo dużą podaż mieszkań w tym momencie. Listujemy sobie tak naprawdę dziesiątki, jak nie setki ofert. Dlaczego zatrzymacie się na tej, a nie innej ofercie, przewijając stronę? Bo albo coś przykuje Waszą uwagę w zdjęciu, albo ta oferta będzie spełniała Wasze kryteria cenowe. Oczywiście zmiennych jest więcej, o czym za chwilę powiem, ale to są takie dwa główne czynniki: zdjęcia i cena. Zróbcie dobre zdjęcia, zdjęcia dobrze doświetlone, zdjęcia odpowiednio wykadrowane, zdjęcia, na których mamy proste kąty. Jeżeli nie potraficie robić zdjęć, na rynku jest mnóstwo osób, które zajmują się fotografią i które za naprawdę stosunkowo niewielkie pieniądze są w stanie Wam te zdjęcia zrobić. Poza tym, tak jak mówiłam, jeżeli chcemy coś wyjąć z tego biznesu, no to dobrze by było na początek też coś włożyć. Zainwestujcie w dobre zdjęcia. Natomiast jak już jesteśmy przy tych zdjęciach, to jedna bardzo ważna kwestia. Listujemy dziesiątki albo i nawet setki ofert. Coś na tym zdjęciu musi przykuć uwagę. Jeżeli jeszcze jesteśmy przed urządzaniem mieszkania, to warto zastanowić się nad tym, jak to mieszkanie przygotować, tak żeby ono miało wystrój, który będzie zwracał uwagę, gdzie będziemy w stanie się wyróżnić. Jeżeli zaś już mamy to mieszkanie przygotowane, to zadbajmy o elementy, które będziemy mogli na tych zdjęciach wyeksponować, tak żeby właśnie przykuć uwagę gościa. Zastanówcie się, co przykułoby być może też Waszą uwagę. Oczywiście my nie robimy tego pod siebie, bo nasze kryteria nie zawsze muszą być kryteriami większości, ale warto gdzieś to mieć z tyłu głowy. Coś na tych zdjęciach musi zwracać uwagę, w sposób pozytywny oczywiście.
Druga kwestia, cena. Nieważne, ile zapłaciliście za mieszkanie, nieważne, jak wysoką macie ratę kredytu. Ważne jest to, jak działa Wasza konkurencja. W jakiej kwocie wynajmują się mieszkania w najbliższej okolicy w podobnym standardzie. I tak jak wspomniałam, no niestety gościa nie interesuje rata kredytu, gościa nie interesuje kwota, którą zapłaciliśmy za mieszkanie i to, że nam teraz się to musi zwrócić. No niestety cena musi odpowiadać temu, jak wyceniane są mieszkania w takim standardzie w tej okolicy. A odpowiedź na to pytanie uzyskamy, śledząc konkurencję. Jeżeli mamy mieszkanie dwupokojowe, sprawdzamy mieszkania dwupokojowe w okolicy w podobnym standardzie. Nie sprawdzamy oczywiście tych czteropokojowych, nie sprawdzamy kawalerek, bo to nie jest Wasz klient. Kto inny szuka tego mieszkania. My musimy się odnieść do tego, co się w chwili obecnej dzieje na rynku i to dla nas będzie jakaś odpowiedź, jaką cenę możemy za to mieszkanie oczekiwać. I tu zwrócę Waszą uwagę na to, jak działa zarządzanie ceną w wielu biznesach e-commerce'owych, gdzie klienci wyszukują produktów przez wyszukiwarki, gdzie bardzo istotne jest, jaka jest cena produktu, bo jeżeli cena u danej firmie będzie niższa o złotówkę, o 10 zł, to przy tym samym produkcie pójdziemy tam, gdzie taniej. Jest wiele firm, które mają specjalne działy, które śledzą ceny u konkurencji i tak zarządzają ceną, żeby zawsze, choć nieznacznie, ale jednak być tańszym od konkurencji, tak żeby pozycjonować się w wyszukiwarkach jako tańsi. I to warto przenieść również na branżę noclegową. Śledzić konkurencję, weryfikować ceny, jakie ma konkurencja. To nie jest tak, że my ustawimy jedną cenę i czekamy miesiąc, drugi, trzeci i nic się nie dzieje. Śledzimy cenę na bieżąco i na bieżąco tą ceną zarządzamy. Mamy zdjęcia, mamy cenę, co jeszcze? Opinie. No nie oszukujmy się, te są bardzo kluczowe. Również jako goście, wyszukując sobie obiekty noclegowe, zwracamy uwagę na opinie obiektów. Jeżeli jeszcze tych opinii nie mamy, dopiero zaczynamy, musimy je jak najszybciej pozyskać, bo to będzie nasz ogromny atut i pozyskać jak najlepsze opinie oczywiście. Są mniej i bardziej etyczne sposoby na pozyskanie opinii. O tych mniej etycznych może nie będę się tutaj wypowiadała, natomiast jeżeli chodzi o te jak najbardziej poprawne, no słuchajcie, to co wspomniałam, no żeby wyjąć, trzeba włożyć. Na początek opuśćmy tą cenę. Wyjdźmy z ceną niższą niż nasza konkurencja, tak żebyśmy przyciągnęli tego potencjalnego gościa, którego przyjmiemy w jak najlepszy sposób i który nam tę opinię później wystawi. Nie ma żadnych przeszkód, żeby po pobycie skontaktować się z gościem, zapytać, jak mu ten pobyt minął, powiedzieć mu, jak wygląda sytuacja, że zależy nam na opinii, startujemy i będziemy bardzo wdzięczni, jeżeli właśnie tą pozytywną opinią, którą właśnie się z nami telefonicznie podzielił, czy w wiadomości, którą wystawiłby również w serwisie.
No a jeżeli tych opinii właśnie nie mamy, więc możemy sobie zarządzać jedynie zdjęciami, możemy sobie zarządzać ceną, no i najprostszym sposobem, stety, niestety właśnie na pozyskanie tych pobytów, na pozyskanie tych opinii będzie ta niższa cena. No trochę stracimy, tak żebyśmy mogli w przyszłości na tym zarabiać. Kolejna kwestia, która jest bardzo ważna dla gości, ale też dla algorytmu serwisów noclegowych, to elastyczność oferty. Czy nasza oferta ma elastyczne zasady anulowania, czy bezzwrotne? Oferty z elastycznymi zasadami są często wyżej pozycjonowane i one są bardziej preferowane przez gości. Oczywiście każdy z nas sobie inaczej waży to ryzyko i to, na ile może sobie pozwolić na odwołanie rezerwacji na 14, 7 czy 3 dni przed. Tym można w serwisach w różny sposób zarządzać. Natomiast to, co jest istotne, żebyśmy sobie też tą ceną manewrowali w zależności od tego, czy mamy elastyczne zasady anulowania, które są bardziej proklienckie, czy bezzwrotne. Jeżeli bezzwrotne, to tutaj jak najbardziej możemy wystawić wyższą cenę oferty. Natomiast pamiętajcie, że te elastyczne jednak mimo wszystko są zdecydowanie bardziej preferowane przez gości. I kolejna kwestia, którą jeszcze tutaj poruszę i na którą zwrócę Waszą uwagę, to szybkość odpowiedzi. Zwłaszcza w serwisie Airbnb, bo tutaj ta komunikacja faktycznie ma miejsce, na Bookingu jest to bardziej bezosobowo. To jest naprawdę bardzo ważny czynnik dla algorytmu Airbnb, który im szybciej odpowiadamy, tym naszą ofertę będzie wyżej pozycjonował i jest to niezwykle istotne dla gości. Postawcie się z drugiej strony, jeżeli zadajemy jakieś pytania, to chcemy tę odpowiedź uzyskać jak najszybciej. Jeżeli przyjdzie nam czekać godzinę, dwie, trzy, to z dużym prawdopodobieństwem my sobie w międzyczasie już wyszukamy inną ofertę. I szybkość odpowiedzi będzie miała tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo duże znaczenie. Polecam, żeby sobie po prostu zainstalować aplikacje na telefonie, zarówno Airbnb, zarówno Booking, jak i inne serwisy noclegowe takie aplikacje mają, gdzie na bieżąco otrzymamy powiadomienie i będziemy w stanie na bieżąco na te zapytania gości odpowiedzieć. Bo ta szybkość odpowiedzi, tak jak wspominam, będzie tutaj bardzo, bardzo kluczowa. No i słuchajcie, tyle na początek. Zdjęcia, cena, opinie, elastyczność oferty, szybkość odpowiedzi. Jeżeli coś chcielibyście dodać ze swojej strony, z Waszego doświadczenia, zachęcam jak najbardziej do dyskusji w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście również zapraszam. Jeżeli są jakieś tematy, które chcielibyście, żeby były w przyszłych materiałach poruszone, też będę bardzo wdzięczna za wskazówki. Tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego vloga.